Cześć, witajcie serdecznie, to jest squido i zapraszam was na Sky Islands! Wow, tak, wybudowałem sobie jakiś basen taki, w którym mógłbym respić kałamarnicę, w którym... Ale nie ma nigdzie tutaj kałamarnic. I jak widzicie jeszcze nic a nic nie ma. Dlatego będę czekał cierpliwie, aż się pojawią. Być może się pojawią, być może się nie pojawią. W każdym razie krowy, chodźcie tutaj. Dawno nie rozmnażałem zwierząt. To wam muszę powiedzieć, bo nie wiem dlaczego tego nie robiłem. Po prostu tak jakoś wyszło, że byłem zbyt zajęty innymi rzeczami. No w każdym razie teraz sobie stąd pójdę. Papa zwierzątka. I pokażę wam... Nie mam wózka. No dobra. Pójdę piechotą. Jak dawno nie chodziłem pieszo. Fajnie by było, jakby się tam pojawiła jakaś kamarnica jednak. Miałbym już zaliczone zadanie. Ale pokażę wam jedną ciekawą rzecz, która się wydarzyła. Tylko nie wiem, gdzie zostawiłem wagonik. Chyba tam. Ojej. Zapomniałem już. Tak, tam chyba zostawiłem wagonik. No dobra, w każdym razie. Iść po niego? Dobra, pójdę po niego. Szybciej, no. Tak. Wow, bolało trochę. Puh! <laughs> Jest wagonik? Jest, dobrze pamiętałem. Chociaż grałem tutaj ostatnio bardzo dawno temu. No to jedziemy do domku. <clears throat> I w tym czasie może wam opowiem co nieco. O, tam też budowałem sobie staw. Nie, tam nie jest staw. Właśnie tam pójdziemy. To była wyspa śnieżna, ale tam coś się zmieniło od pewnego czasu. Tutaj wybudowałem sobie staw i też się tam nie respawnują, tylko że tam jest mniej wody. To jest zdecydowanie mniej niż w innych miejscach. Tak naprawdę wystarczyłaby mi jedna kamarnica, a jeden barwnik, chociaż tyle. Byłoby w zupełności wystarczające. Ale tak nie mam miejsca, w którym mogłyby się respawnować, niestety. No dobra, idziemy w to miejsce. Chciałem iść spać, ale już wschód słońca jest, więc się nie opłaca. Ale o wschodzie słońca można ciekawe rzeczy robić i można iść w takie miejsca jak to, aby pokazać wam pewną niespodziankę. Wow, jestem tak blisko tej wyspy.
Może tam kiedyś wybiorę. Jestem blisko też tej wyspy, jestem blisko tej wyspy, jestem blisko wszystkich wysp tak naprawdę. Ale nie w dzisiejszym odcinku będziemy do wszystkich wysp podchodzić i sprawdzać, co tam jest. Okej, zobaczcie, co mi się tutaj zrespawnowało. Widzicie? Szara owca! Mam nożyce nawet ze sobą. A wiecie, co to oznacza? Że mam kolejną wełnę zaliczoną. Tak, szara wełna. Co prawda zapomniałem jeszcze o pomarańczowej. W dzisiejszym odcinku pewnie jej jeszcze nie zbiorę. Tutaj całe było śnieżne, ale to zmieniłem, ponieważ może się tutaj jeszcze więcej owiec zespawnuje. A naprawdę fajnie będzie, jak będzie to owca czarna. Ale wątpię w to jednak. W każdym razie ja już chyba pójdę. Czy ty, owieczka, zjesz jakąś trawkę? Do you like grass? A? No. No patrz, wszyscy czekają i się patrzą. No owieczka, no jedz. Kilka tysięcy ludzi patrzy. Nie zje owieczka. Owieczka ma focha. Dobra, idzie. Ja też mam. Idę sobie stąd. Pokażę wam pewien jeszcze trik. Tutaj mogę oczywiście, jak jestem tak, widzicie? To mogę sobie wejść w tą stronę. No, chcę tam wejść. Chwilka. O, jak jestem już tak, to mogę wejść też w tą stronę. To jest taki fajny trik, który odkryłem niedawno. Tworząc właśnie to miejsce. Może udałoby mi się tam doskoczyć, ale pewnie bym zginął. Nie, to za daleko jest jednak. Zginąłbym śmiercią marną, mam 27 level. Kiedyś może będzie mi się chciało wybudować jakieś pomieszczenie, w którym mógłbym zaklinać przedmioty. A tak swoją drogą, to ostatnio dużo, dużo rzeczy naprawdę z mojego mob spawnera udało mi się wydropić. Między innymi taki łuk. Ten łuk ma ulepszenie od razu. Nie wiem, nie wiedziałem, że mogę takie coś dostać, a jednak mogę. Dobra, chciałbym teraz zrobić wełnę pomarańczową, której zapomniałem w ogóle, jej nie wymieniłem ani nic. Przepraszam tą wełnę, nie chciałem tak. Po prostu zapomniałem, ale w tym odcinku będzie to jest odcinek właśnie dla tej wełny i być może coś jeszcze uda się zrobić. Tylko gdzie ja mam kwiatki? Gdzie są kwiaty? Gdzie są kwiaty? Oj. Czyżbym ja gdzieś je zostawił? Mi się wydawało, że mam kwiaty.
Naprawdę. Miałem jeszcze trochę kwiatów mi zostało, tylko nie wiem, gdzie są teraz. O, chyba tutaj. Tak jest, różowa. Różowa czerwień? Nie, w każdym razie ja chcę to zebrać. Bo mi się przyda naprawdę. Jeszcze by się przydały żółte. Z żółtymi nie ma problemu. W każdym razie mógłbym sobie nawet iść na łąkę je pozbierać, ale mam, dobra. Wszystkie. Muszę tutaj pomyśleć o tym, aby zrobić te crafting boxy, bo mi się nie chce ciągle na górę latać. Chwila, ja mam pewien pomysł. No, dlaczego na to wcześniej nie wpadłem? Pam! I mam crafting boxa, nie muszę nawet tutaj robić, bo go mam po prostu. Okej, najpierw taki barwnik, później może taki barwnik, taki barwnik i już jest 10 pomarańczowego barwnika, z którego otrzymam 10 pomarańczowej wełny i tak, kolejne zadanie ukończone. Wełno dołącz do kolekcji. Kiedyś cię nie było, ale już teraz jesteś. I jeszcze mi brakuje dwóch kolorów. Powoli, powoli zbieram ten kolor. Nie wiem, jak będzie z czarnym. Mam nadzieję tylko, że do końca trwania tej całej serii, którą nagrywam, uda mi się te wszystkie zadania ukończyć i chociaż jeden barwnik uzyskać. Szkoda, że nie można tego robić z węglem. Naprawdę szkoda. Powinni pomyśleć o tym, żeby można było węglem też owce zafarbować. To by był ciekawy pomysł. Może jeszcze zrobię tak. I mam taki plan, że jeszcze pójdziemy dzisiaj zwiedzać, tak jak to zapowiadałem w ostatnim odcinku. Pójdziemy zwiedzać miejsce, gdzie jest portal do świata końca. Dlatego trochę sobie wezmę jedzenia. To jest bardzo dobre jedzenie, smaczne, polecam naprawdę. Chociaż ja bym wolał świnie, mam nawet dużo jedzenia dla tych świń. Szkoda, dlaczego ja świń nie mam? Jak pójdę do endu, to tylko świnie ze sobą biorę, nic więcej. Dobra, w każdym razie chcę trochę rzeczy tutaj zostawić. Jajko też. Jajko to jest cenna rzecz, ponieważ dzięki niemu uda mi się odtworzyć kurczaki na ostatniej farmie, którą kiedyś odkryję, kiedyś. Jeszcze nie dzisiaj, ale kiedyś. Dobra, drewno też jeszcze zostawię. W sumie to mogę zabrać. Na przykład w takiej postaci. Czemu nie? Tak, śniegiem. Śnieg jest dobry. Nie wiem, czy tam będę musiał. Chyba nie, bo to jest... Wezmę ze sobą dwa staki śniegu. Mam też dużo... Gdzie jest kamień? Kamień, kamień tutaj. Mam też dużo kamienia, więc powinno mi wystarczyć.
Tutaj już drzewa kolejne rosną, mam też dużo drewna, mam też dużo i wszystkich innych rzeczy. Dobra, jedź. Będę sobie jadł w czasie, kiedy będę jechał. To jest taki bardzo dobry, fajny sposób. Można też w czasie, gdy się wspina po drabinkach jeść, to nie spowalnia. Wow, dzisiejszy cel podróży. Nie! Jej! Prawie spadłem, prawie pojechałem w tą stronę. W każdym razie muszę znaleźć takie miejsce, w którym można by było idealnie tak na środku. Nie musi być idealnie, ale tak, żeby coś obok środka. Myślę, że to by było to miejsce. Ten klocek. Tak, ten klocek niech będzie. Jeszcze zaraz zobaczę. O, mam już klocek pod sobą. Dobra. Teraz nadciąga przygoda. Polecimy w tym kierunku, aby zobaczyć, co tam w środku jest. Wiem, że jest portal do endu. Nie wiem, co jeszcze dalej może być. Może będzie jakaś skrzynka z diamentami, o to bym się cieszył z tego. Albo w świecie endu, jakby była skrzynka z diamentami, też bym się cieszył. Nie wiem, czy będzie. Nie, z diamentami bym wolał z węglem, <laughs> naprawdę ludzie. Wolałbym skrzynkę z węglem niż z diamentami. Tutaj diamentów mam, szczerze mówiąc, od zarąbania. Nie mam co z nimi robić. Skrzynka z węglem by była lepsza. No, wygląda na to, że chyba idę samym środkiem. Albo prawie samym środkiem, czyli idę tak jak chciałem. I śniegu mi również wystarczy. Okej, dobrze, że ten śnieg się nie roztapia. To jest taka fajna rzecz, żeby się śnieg roztapiał w Minecrafcie. Znaczy nie fajna, tak, nie fajna. Żeby się śnieg nie roztapiał w Minecrafcie. Bo wtedy by wszystkie moje konstrukcje poszły. O kurde. Słyszycie to? Ja się boję. Zombie. Tak, zombie rozwala drzwi. Poznaję ten dźwięk. Kurczę. Ja to jeszcze chcę pooświetlać. Bo nie chcę mieć tutaj potworów w nocy. Tam zaraz zombie zniszczą wszystkie drzwi, czyli wiem, że tam są zombie. Okej, cenna informacja. Być może tam jest jeszcze więcej potworów. Mam nadzieję, że creeperów nie będzie. Oj. Ach, ta nadzieja.
Wygląda na to, że za mało pochodni ze sobą wziąłem. Tak mi się wydaje. Chyba za mało. Ojej, ja tam jeszcze nie schodzę. Najpierw tutaj to zwiększa poświetlać. Mam nadzieję, że tam będą w środku jakieś pochodnie. Oj, otwarte drzwi? Kto otworzył? Dobra, 7 pochodni. Ojej, miecz mi się kończy. Wiecie co? O nie! Lepsi łucznicy ode mnie. Dobra, odejście. Jestem dobrym graczem w Counter-Strike'a. Popularnie znanego jako CS. Wiecie? Jeśli nie wiecie, no to zaraz wam przypomnę. Tak. Dobra, będzie dobrze, będzie dobrze, nie pękaj. Do pająk, kurde, widać go przez teksturę tutaj. Ciekawe, czy jakbym strzelił. Ha, dostał! Fajny sposób. Zabiłem pająka. Nie! O nie, on może mnie zatruć. A, szarża! Aj nie. Tam coś jest, Enderman. Aj! Zaraz ginę! Tam pająki chodzą. Aj, zombie! Od tyłu. Won mi stąd. Dobra. Będzie dobrze. Gdzie iść? A może tędy. Te drzwi. Ojej, creepery! I Endermany. Creeper i Endermany razem? Nie może być. Jeden creeper. Drugi creeper. Nie, Endermanów nie da się z łuku zabić. Tam jest kilka Endermanów. Boże. Czy ja chcę to naprawdę robić? Tak, chcę! Zgincie! Się zabijać, jaj! Za dużo ich tu! Gincie!
A... Spawnery endermanów i zombiaków? Spawner endermanów? Nie słyszałem jeszcze o takim. Wow! Jak dużo kuleczek, a wypadło z nich też trochę kuleczek. Lapisy, bloki, których mam od zarąbania, glina, która nie wiadomo po co może mi się przydać. No, dobra. Teraz jeszcze wiecie, co mnie martwi? Właśnie tam. To pomieszczenie uznaję za opanowane, aczkolwiek spawner tych tutaj endermanów jest bardzo fajny. Dobra, zobaczymy, co tam jest. Creeperek. Creeperek. Jeszcze pewnie jakieś pajączki. A najgorsze jest to, że spróbuję ich trafić. O, mogę. Ej, nie chcę. Co się dzieje z łukiem? Idealnie. No problem. Nie muszę nic nie robić. Co to za walka, no. W sumie to nudne trochę to. Wiecie co? Nie mam już prawie miecza, ale... Idę tam! Creeper! Jej! Creeper wybuchł. Nie, teraz już to nie wyjdę. O kurde. Uwięziony. Ale może jest płytka naciskowa. Nie ma, ale jest kilof żelazny. Tak, po co mi żelazny kilof? Siodło założę na świnię, to wiadomo, że założę na świnię siodło, ale żelazny kilof? Nie, no to ktoś chyba je zrobił, teraz już stąd nie wyjdę, no nie mam szans żadnych. Chyba że zrobię podkop. Chyba że po prostu zrobię coś takiego. Ale to nie było jakieś tam emocjonujące. Niestety. Po co śnieg stawiam? Nie mieczem, szkoda miecza. Dobra. W każdym razie, może i tak, można i tak, dobra. Można i tak. Trochę mam obawy, ponieważ miecz mi się kończy. Mam obawy tego, że ten na dole coś strasznego będzie. Ale dobra, lecimy w końcu, no. Zombiak. O kurde. O kurde.
Dobra, dobra tam. Oj tam, oj tam, wy zombiaki. Wy jesteście takie słabe, wy zombiaki, no. No patrzcie, no, patrzcie, no ja jestem dobrym w CS-a po prostu. No patrzcie. Tylko musiałbym się oddalić od was. Dobra, nie ma to. Z noża was zarąbię. One tam z dołu idą gdzieś, więc tam jest spawner! Hej! Nie, tylko nie ich! Tylko nie oni! Uff. Wszystko tylko nie oni. Naprawdę jestem w stanie wiele rzeczy przeżyć, ale nie ich. O! Cukrowe robaki. Czy jak to tam? Nie, a nie aż tyle! Pła! O kurde, nie mam miecza. Ich to coraz więcej będzie. Zapalniczka? No. No. O nie. Wiedziałem, że tak się skończy. Ja nie chcę być zabity przez cukrowe robaki. Wiecie co? Rybiki cukrowe, tak, rybiki cukrowe. Nie! Jeszcze on! Nie, dwóch! Trzech! Kurczę. Czy włączyć grę i zginąć? Czy włączyć grę i zginąć? Czy wyjść z gry i tak zakończyć odcinek? No chyba nie. Ale to jest ciężka decyzja. No dobra. Jednego zabiłem. Panie Boże, ja nie mogę. Co tu się dzieje? Robaki cukrowe, nie, tylko nie one. Tak! Więc, jak sam widzicie, na tym zakończy się ten odcinek. Nie miałem <laughs> żadnych szans, albo żadnych. W ogóle nic nie przygotowałem do tej wyprawy. Ale przynajmniej wiem, że tam są już te rybiki cukrowe. I się postaram jakoś inaczej przygotować, biorąc na przykład zapalniczkę. To wszystko. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Subskrybujcie oraz komentujcie. I oczywiście łapki w górę. Ja was pozdrawiam.
I widzimy się. I ja tutaj jeszcze przyjdę zebrać te przedmioty. Na razie. I do usłyszenia. Pa, pa!